Jo, siemano widzowie, ja jestem Nexor. Witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie w North Poland:Masuria. Jest to gra podobna do PCD, mógłbym powiedzieć. Jeździ się autami po województwie warmińsko-mazurskim. Są trzy prace, widzowie. Mamy pracę Citizena, rozwożenie, czy gdzie rozwozimy paczki, gdzie rozwozimy na pysznym PL-u jedzenie i gdzie rozwozimy, w sensie gdzie łowimy ryby, co nie? Widzowie, jak ktoś z was chciałby zagrać w tą grę, link do niej będziecie mieli w opisie. Link do Discorda tej gry też będzie w opisie. I na Discordzie możecie robić dużo różnych rzeczy. Możecie tam zgłaszać błędy gry, graczy, którzy wam przeszkadzają. Są to też ogłaszane sneaky rzeczy, które będą w kolejnym update'cie. Kiedy będzie update, czasami jest informacja o update'cie na przykład, o shiftach, o eventach. O eventy są bardzo często. Jak ja to nagrywam? 14 października o 13:50 to jest event od 11 około i dalej trwa. Ja akurat nie jestem na evencie, na serwerze eventowym, ale trwa. Tam możecie sobie wybierzecie sobie rolę event ping, event ping i tam dostajecie pinga, jak jest event. To jest bardzo fajne, bo eventy są fajne. Aktualnie jest taki bardzo fajny event z właśnie przebudową mostu. Most jest zły stan nawierzchni mostu i jest objazd. A, więc no. I widzowie, gramy sobie już, idziemy sobie autko zrespić. Będziemy sobie chyba paczki rozwodzić w dzisiejszym odcinku. Ja, jak widzicie, 20 tysięcy, bo już trochę sobie grałem poza odcinkiem. Ogólnie, widzowie, na start opłacalne jest to praca, bo tu jak weźmiecie właśnie z Ełku, bo my jesteśmy właśnie w Ełku. Chyba jeśli się nie mylę, zaraz wam powiem. Bo mogę się mylić. No jesteśmy chyba w Ełku. Albo w Siedliskach, nie jestem pewny. Widzowie. Ale chyba Ełk właśnie. I możecie właśnie sobie, jak będziecie stąd właśnie, pokażę wam gdzie. To możecie nam dostać 4000 za trasę. No oczywiście jedziecie na koniec mapy drugi, ale za 4000 to wiecie. Robicie kilka tras i macie na auto. Ja zbieram 40 tysięcy na auto. Na jakie tam BMW E36 chyba. Więc no. Wyjdziemy to.
A, jesteśmy w Siedliskach, widzowie, przepraszam, w Siedliskach jesteśmy. Oczywiście gra jest na Robloxie od około miesiąca, czy tam dwóch, jakoś tak. I sobie gra jest cały czas rozwijana. O, tu jest właśnie, tutaj jak widzicie, tu wjeżdżacie na stację, idziecie tam, wchodzicie do środka i tam wybieracie sobie. Wchodzicie do środka, do podladę i wybieracie. Tylko musicie być oczywiście na pracy food delivery. A jak chcecie sobie wziąć paczuszkę, to jesteście właśnie na Citizenie, jedziecie sobie tak jak ja jadę. Dobra. I tutaj widzowie skręcamy. Kiedyś tu będzie też droga do przodu. Nie wiadomo kiedy. Ale kiedyś będzie, widzowie. Tu idziemy. Gra jest wzorowana nad miastami w prawdziwym życiu. Te paczki na przykład, nie ma ich w prawdziwym życiu. Tylko wiecie, są jako forma zarobku. A reszta w większości jest. Więc możecie sobie fajnie pograć, po RP podgrywać. Tym bardziej na eventach czy tam shiftach właśnie. Dobra, my sobie wzięliśmy i mamy tutaj właśnie do... Tu wam w lewym dolnym pokazuję wam head to Siedliska 12. To my trzeba tam, widzowie, my tam pojedziemy. Jedziemy, widzowie. No ogólnie byliśmy, to nie jest daleko, bo przed chwilą byliśmy w Siedliskach w salonie, więc... A to w ogóle niektórzy tak źle jeżdżą, więc ja wam polecam czasami nagrywać ekran, czy tam OBS-em, możecie OBS-em, ale polecam wam do nagrywania Medal. Bo jak gdy macie ten program odpalony i tam jednym przyciskiem, możecie nawet tak, klikacie jeden przycisk i tak jak sobie wybierzecie, to wam zapisuje daną jakby liczbę minut, co jest przydatne, bo to nie nagrywa cały czas, tylko, no 3000 dostaliśmy, widzowie. Tylko to wam nagrywa właśnie i wtedy jak klikniecie, to wam klipuje, co nie? I to jest przydatne. I wtedy właśnie idziecie na Discorda, na tikety, tworzycie tikety i zgłaszacie, no i wiecie. Więc no, jedziemy sobie, widzowie. Dobra, widzowie. Jesteśmy przy paczuszkę C. Dobra, wzięliśmy paczuszkę i mamy head to Bartosze 2C. Jedziemy, to jest trochę dalej już. A to widzowie, nie ma tu żadnej mapki. Niestety. Może kiedyś wprowadzę. Ogólnie widzowie, na początku macie tutorial. Ojcz. Na początku macie tutorial, który wam pokazuje, gdzie są właśnie paczki. I co wiecie, inne takie najważniejsze rzeczy. Oto macie w ogóle cmentarz wojenny żołnierzy rosyjskich z I wojny światowej 1914-1918 i cmentarz żołnierzy rosyjskich.
My sobie jedziemy. No widzowie, Bartosze ogólnie właśnie są tutaj. Jak nie wiecie, gdzie jechać, możecie sobie w Google Maps wpisać Ełk na przykład. Tam, gdzie zaczynacie, albo właśnie Bartosze 2C. I tak na mniej więcej. Wy jesteście w Ełku, zaczynacie. I no. Jedziemy, widzowie. Właśnie na tym evencie, co jest teraz. Na tym właśnie evencie, co jest teraz, to jest remont tego mostu ogólnie, wiecie, nie? Tego całego. Jest objazd jakby przez to, tutaj widzowie. Tu leci objazd i wiecie, no to duży ten objazd jest po prostu. Się korkuje strasznie, ale no. Idziemy sobie. I ten objazd kończy się tu po lewo, co ja widzowie. Więc no trochę trwa ten objazd, no ale wiecie. Oczywiście też możecie na serwerze DC. Możecie oczywiście dawać jakby... Możecie dać propozycje eventów odnośnie Discorda, odnośnie gry. Możecie na przykład napisać, co chcecie, żeby dodali, jak na przykład auto, czy jakąś pracę na przykład. Znaczy pracę to może tak wiecie. Oczywiście sprawdźcie sobie najpierw Trello, żebyście nie napisali propozycji, która jest już wpisana w Trello, że będzie, bo wtedy możecie dostać suggestions ban i nie możecie dać sugestii, więc no wiecie. Ale no. No jesteśmy w Bartoszach. Jedziemy, widzowie. Jedziemy. Dobra, to się zatrzymujemy. Dajemy paczuszkę. Dobra. Wiecie co, może nie pojedziemy po kolejną paczuszkę. Dobra, widzowie, pojedziemy sobie. Jest policja Ełk, jakaś. A, to tam. Nie. Dobra, widzowie. Jedziemy. Pojedziemy sobie pozwiedzać, moim zdaniem. Czy sobie, co to ten znak? Przebudowa drogi powiatowej numer... A, no, jakiś tam przejazd. Droga po prostu. A my sobie pojedziemy, widzowie, do Ruskiej 2. Nie ten droga, widzowie. Nie pojedziemy sobie z powrotem do Ełku po paczkę, tylko pojedziemy sobie pozwiedzać mapę, tak? Jedziemy, widzowie.
Dobra widzowie, jest... Aha. Aha, paczki mi nie oddało. Dobra widzowie, dostaliśmy 1200 kasy. No, to nie jest opłacalna praca. Bardziej opłacalna jest właśnie dowożenie jedzenia. Czy właśnie praca rybaka. No no. Zawsze coś, wiecie, możecie pojeździć i pozwiedzać mapę po prostu. Więc też fajne w sumie. No więc jesteśmy z powrotem w tym miejscu, gdzie ten skończyliśmy. Jedziemy. Słuchaj, ogólnie ja wiem, że film zapowiedź kanału był 2 tygodnie temu. Zapowiedź kanału była 2 tygodnie temu, ale przez szkołę i w sumie przez problemy zdrowotne, bo miałem jakby kaszel, byłem przeziębiony strasznie i ledwo co mogłem gadać. Więc nie miałem jak dla was nagrać odcinka. Ale no, jesteśmy już. I właśnie od dzisiaj będę się starał co 2 dni właśnie odcinki robić. Albo widzą nie. Zróbmy inaczej. Z racji, że przez 2 tygodnie nie było filmów, że przez te 2 tygodnie nie było filmów, to do końca tygodnia, do niedzieli, będzie daily. Będą codziennie odcinki. Nie wiem jeszcze o której godzinie, widzowie. Napiszcie mi w komentarzach, o której godzinie chcielibyście odcinki. Bo nie wiem, ale jakoś tak pewnie może 15? Tak 15, 16 pewnie. Będą odcinki. Więc no. Jak chcecie to... Jak nie chcecie przegapić, to dajcie subskrypcję, zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem i łapkę w górę. Więc no. A my sobie jedziemy dalej znowu. Nie będę robił zbytnio cięć, żebyście też, wiecie, widzieli mapę. Odcinek już trwa 12,5 minuty. No.
Widzowie, jak też widzicie, na czacie pojawiło się, że zrespił właśnie takie coś. Wiadomość od serwera. I co 15 minut pojawia się albo felga, albo wydech. I tam macie lokację. I tam pokazuje też lokację, możecie go za 300 sprzedać. I jak go podniesiecie, to musicie potem jechać do Siedlisk, czyli tam gdzie zaczynaliśmy, blisko tego, blisko salonu. I tam możecie sprzedać. I to jest też łatwy, fajny sposób na zarobek, ale no. No. O, akurat wjeżdżamy do ruskiej wsi. Tu uważajcie, bo tu jest fotoradar. Tu mam jakiś sklepik. Tu pusto. Dobra, no i tu mam taki fotoradar fajny. Cyka zdjęcia. O, tu widzowie mamy po prawej, mamy właśnie sklep, gdzie też można brać przesyłki, jak właśnie te, no, dostawca jedzenia. Ale no, my sobie idziemy dalej prosto. I tak naprawdę widzę, tam dalej prosto już nic nie ma, więc sobie tu zawrócimy. I no, ogólnie sobie czekaliśmy po mieście. Tam mieliście cięcie, bo jakby szczerze to tam był jakby pusty teren, w sensie las po prostu i pola, więc no, nie było sensu tam nagrywać dla was, więc postanowiłem wam zrobić cięcie. Widzowie, no i to by było w sumie na tyle w tym odcineczku. To był taki, no, można powiedzieć, że pierwszy odcinek na kanale. Taki dłuższy. Jakiejś gry. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie subskrypcję z dzwoneczkiem i łapkę w górę. Będę bardzo wdzięczny. I zróbmy też tak, widzowie, umówmy się. Nie będę wymagał łapek w górę na start, bo wiecie, mało subów, co nie? I nie ma sensu. Ale właśnie tam do niedzieli, to jest tydzień, prawie tydzień, będą codziennie odcinki o 15. No niedzieli. Odcinki będą z różnych gier. Czasami właśnie z North Poland:Masuria, czasami z innych gier. Będą w przyszłym tygodniu, jak już po daily, odcinki będą o innej godzinie. Co wam dam jeszcze znać, najprawdopodobniej jakoś w niedzielę. I no. Weekend.
A propos live'a, widzowie. Nie wiem, kiedy zrobię live'a. Planuję go w tym tygodniu. Jakoś pewnie w weekend. Ale to będę wam dawał znać jeszcze. Możecie napisać oczywiście pomysły, z jakiej gry chcecie live'y. Z jakiej gry chcecie live'y, odcinki. Możecie zrobić grę na Robloxie, jakiś serwer na Minecrafcie, jakieś, możecie wysyłać linki do mapy Minecraft, albo nazwę mapy Minecraft, też będę na przykład przechodził jakieś na przykład obby, albo takie escape roomy. Tu widzowie akurat się pojawił wydech, ale <laughs> nie będę go podnosił. No widzowie, jesteśmy z powrotem tutaj ze swoim łupem. <laughs> Jednak wziąłem, chociaż i tak tego raczej nie sprzedam, bo nie chce mi się tam wracać, więc widzowie, <laughs> chociaż inny nie będzie miał. I tyle tak naprawdę. Widzimy się jutro o 15. Wpadajcie na Discorda gry i również na grę. Linki macie w opisie. To by było na tyle w odcinku. Dzięki, że byliście. Ja się z wami żegnam.